Dzisiaj sprawdzimy sobie, czy zimowa kurtka jeansowa ochroni przed strzałem z najtańszego pistoletu zasilanego kapsułą C O dwa. Pierwszy strzał oddamy na dystansie trzech metrów. Jak widać, na tym dystansie kurtka okazała się na tyle kuloodporna, by ochronić przed strzałem. I na koniec oddamy jeden strzał z przyłożenia. No i tutaj kurtka w roli kamizelki kuloodpornej, jak widać, częściowo zawiodła. Mówię częściowo, ponieważ kurtka wyhamowała około dwie trzecie energii śrutu. Jeśli widziałeś mój poprzedni film, to wiesz, na jaką głębokość wchodził strzał z przyłożenia, gdy nie było kurtki.